Hola, ¿qué tal? Witam Was, kochani, serdecznie w odcinku z serii Dla zdrowia i urody. Oj, dawno mnie tutaj nie było, dawno, ale spokojnie. Wszystko pięknie nadrobię. To jest ten czas, kiedy temperatury nie pozwalają na pracę w ogrodzie, a najlepiej czujemy się właśnie tutaj w cieniu tej ogromnej figi lub w domu pod klimatyzatorem, więc spokojnie ponadrabiam zaległości w tej serii. Obiecane odcinki o suplementacji, o pielęgnacji właśnie teraz będą się pojawiały na naszym kanale. Zaczynamy od krótkiej serii pielęgnacyjnej. Dosłownie w kilku odcinkach będę chciała pokazać Wam, jak prawidłowo, skutecznie, bezpiecznie dbać o naszą twarz, o nasze ciało. Jak pielęgnować, żeby były tego dobre efekty, nie wydać na to miliona złotych, a cieszyć się promienną, zadbaną skórą twarzy i ciała. Możecie zapytać, skąd Monika z hiszpańskich cytryn nagle wyrywa się z tematyką pielęgnacyjną. Nasz kanał rośnie, jest coraz więcej subskrybentów, coraz więcej obserwujących, więc mam świadomość, że nie każdy zna moją historię, ale moim drugim wyuczonym zawodem po magistrze ekonomii jest zawód kosmetologa i mogę się pochwalić blisko dwudziestoletnim stażem pracy przy fotelu kosmetycznym, więc jestem odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu, a jeszcze z ogromną chęcią podzielę się z Wami moją pasją, bo mój pierwszy zawód, e, magister ekonomii, to był taki, wiecie, zawód, który jak ja zdałam maturę, to bardzo modne były studia ekonomiczne i ja podążyłam za tą modą i na nie poszłam. No i powiem Wam, że z dobrym skutkiem, bo nad piętnaście lat pracowałam w tym zawodzie, ale przed trzydziestką stwierdziłam, że no nie, nie chcę do końca tego robić i znalazłam moją nową pasję, kosmetologię. Poszłam na studia, skończyłam studia, otworzyłam hurtownię kosmetyczną, otworzyłam gabinet kosmetyczny. E, Także spokojnie, jestem odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu, żeby Wam cokolwiek e, doradzać. Drugą taką, takim bardzo ważnym elementem tego, czemu do tego tematu wróciłam, był fakt, że nasi widzowie, a zarazem nasi goście, goście naszych obiektów turystycznych, podpowiedzieli mi jedną rzecz, a mianowicie, że bardzo dobre są kosmetyki w Mercadonie, że oni je spróbowali i że są zachwyceni. No i ja tak, słuchajcie, z rok temu powolutku jeden kosmetyk, drugi kosmetyk zaczęłam wprowadzać do swojej pielęgnacji. No od dobrego pół roku jestem całkowicie z pełną pielęgnacją na produktach marki Deliplus. No i już po tym pół roku czuję się na siłach, żeby powiedzieć Wam coś więcej o tych kosmetykach.
o pielęgnacji opartej na tych kosmetykach, ale kochani, nie sugerujcie się. To nie jest tak, że to, co powiem, to będzie adekwatne tylko i wyłącznie do marki Deliplus. Absolutnie nie. Kosmetyki, które są dostępne w Polsce, w każdej drogerii, po dokładnym przeanalizowaniu składu możecie sobie dobrać, aczkolwiek, jak już wiecie, kosmetyki Deliplus pojawiły się na naszym sklepie internetowym Hiszpańskie Cytryny i cieszą się ogromnym powodzeniem. Stąd troszeczkę też odkładałam nagranie tego filmu, żeby no po prostu te kosmetyki były, bo do tej pory co żeśmy wrzucili, to się wszystko wyprzedawało. Więc teraz zrobiliśmy delikatny zapas, który myślę, że i tak szybko się rozejdzie, ale już mamy ścieżki e, sprowadzania tych kosmetyków do Polski przetarte, więc będzie e, łatwiej. Stąd teraz dużo łatwiej mi jest do Was mówić, bo mogę... Miałam świadomość tego, że jak pokażę Wam pielęgnację, to zaraz za tą pielęgnacją pójdą pytania: Pani Moniko, ale jaki krem, proszę nam doradzić, co, dla jaki wiek i tak dalej. Więc yy, chciałam, żeby te odcinki były poparte kosmetykami, które mogę Wam po prostu polecić. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam zasady porannej pielęgnacji. Dzień zaczyna się od poranka, więc ta seria też powinna się rozpocząć od porannej pielęgnacji. Przeprowadzę Was krok po kroku po wszystkich czynnościach, jakie powinniśmy zrobić dla naszej skóry, by przez cały dzień cieszyć się na pewno zadbaną, promienistą skórą. Ja swoją pielęgnację w tym momencie opieram na linii Hydrata marki Deliplus, czyli linii nawilżającej. Kochani, bez względu na to, czy wybierzecie markę Deliplus, czy każdą inną markę, to linia nawilżająca jest teraz najlepszym momentem na to, żeby z niej skorzystać. Po pierwsze, każda marka kosmetyczna ma taką linię w swoim portfolio. Po drugie, lato jest świetne do tego, żeby ją właśnie teraz stosować. A po trzecie, linia nawilżająca jest odpowiednia i co więcej, jest potrzebna dla każdego rodzaju skóry. Czy mówimy o skórze suchej, czy przetłuszczającej się, czy z naczyniami, czy z przebarwieniami, czy z oznakami starzenia. Bez wyjątku. Każda z tych skór potrzebuje nawilżenia, czyli właśnie linii nawilżającej. Dlatego ja dzisiaj pokazuję Wam moją pielęgnację właśnie w oparciu o tą linię. Bardzo ważna rzecz, to jest linia nie tylko dla kobiet. Ona się świetnie e, wpisuje też w męską pielęgnację, więc panowie, to nie jest babski odcinek i oglądacie i stosujecie. Mam nadzieję, że Was tytuł nie zraził, bo myślę, że może być gro takich panów, którzy zobaczyło tytuł Poranna pielęgnacja i mówią: dobra, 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 to my do hiszpańskich cytryn wrócimy za chwilkę. Mam nadzieję, że tak nie jest. Jeżeli tak jest, to drogie panie, zmotywujcie swoich panów, żeby też obejrzeli ten odcinek. Także zapraszam na dzisiejszy odcinek.
Zapraszam na zakupy do naszego sklepu Hiszpańskie Cytryny. Bardzo ważna rzecz, kochani. Ja wszędzie bez problemu podaję mój numer telefonu i zachęcam do kontaktu ze mną przez WhatsApp. I tak samo jest w tym przypadku. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania co do kosmetyków marki Deliplus, które są u nas na sklepie, bo ważna rzecz, wszystkie kosmetyki, które są na sklepie, są to kosmetyki, które ja przetestowałam, czyli mam o nich wiedzę organoleptyczną, <laughs> czyli dotknęłam ich, więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania do mnie, to służę poradą. Dzisiaj porady online stały się modne, więc czemu nie? Jeżeli macie ochotę, zachęcam do kontaktu, chętnie pomogę, chętnie podzielę się swoją wiedzą, chętnie podzielę się swoją pasją, także zapraszam do kontaktu, zapraszam do odcinka. No i oczywiście poproszę o subskrypcję kanału, komentarze, no w ogóle dajcie znać, co sądzicie o takiej serii, czy Wam się podoba, czy nie, czy iść w to. Na razie mam w głowie trzy cztery odcinki naprzód, ale kosmetyka to jest temat woda i ja naprawdę mogę tutaj się rozkręcić bardzo, więc proszę o Wasze opinie w komentarzach. Ale koniec już tego mojego gadania. Zapraszam na odcinek o porannej pielęgnacji. Do zobaczenia. Hasta luego! Dzień dobry, piękny świecie. Witam Was, kochani, słonecznie o poranku. Nie o takim jakimś strasznie wczesnym poranku, bo już kilka obowiązków za mną. Podlanie ogródka, moje ćwiczenia, czyli rytuały tybetańskie, pływanie w basenie, spacer z pieskami, no i przyszedł czas na piątą rzecz, czyli pielęgnację twarzy. Tak, ja nie od razu po wstaniu, tylko jak wykonam te wszystkie obowiązki, wtedy poświęcam sobie te, bo nie jest dużo, cztery pięć minut na pielęgnację twarzy. No dobrze, kochani, jak pielęgnacja twarzy i chcę ją dobrze zacząć, to muszę zacząć ją od demakijażu. A żeby zrobić dokładny demakijaż, tak, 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 kochani, demakijaż robimy i rano, i wieczorem. Nie szkodzi, że po nocy nie mamy makijażu, ale też twarz myjemy. No dobrze, to przygotuję sobie powierzchnię zabiegową. Ja tak będę mówiła, no bo wiecie, ja jestem kosmetologiem i dla mnie twarz to jest po prostu powierzchnia zabiegowa. No ale czym dla mnie jest twarz w rozumieniu właśnie tej powierzchni zabiegowej, o którą codziennie staram się dbać? To nie jest tylko twarz do linii żuchwy, tylko to jest twarz od nasady włosów przez całą twarz, szyję. Te opaski są świetne, bo one zbierają włosy też z tyłu, zarówno z przodu, tu gdzie widać, ale też z tyłu i dekolt. I to jest dla mnie powierzchnia zabiegowa, o którą codziennie rano i wieczorem staram się dbać. No dobrze, to zaczynamy. Pierwszą rzeczą jest demakijaż.
Najważniejsza rzecz, żeby cokolwiek potem położę, mogło przeniknąć do skóry dalej, muszę skórę do tego przygotować, czyli muszę ją zmyć, bez względu na to, czy to jest rano, czy wieczorem. Rano, po nocy też robię demakijaż. Nie tylko oczy, ale całą twarz. No i teraz tak, na rynku produktów do demakijażu, kochani, jest bardzo dużo. Przelećmy tak sobie szybko, powiedzmy. Płyny micelarne ostatnio bardzo modne. Kiedyś bardziej modne mleczka, śmietanki, płyny dwufazowe. A dla mnie najważniejszymi dwoma produktami do demakijażu jest pianka i żel do mycia twarzy. Co różni te dwa produkty od trzech, czterech, które wymieniłam wcześniej? Tych produktów używamy zawsze z wodą. Ich nie da się użyć bez wody, ale już na przykład płyny micelarne, mleczka, śmietanki da się użyć bez wody. Dla mnie demakijaż to zawsze żel lub pianka przy użyciu wody, czyli nie ma mycia na sucho. Ja nie mówię, słuchajcie, o takich skrajnych sytuacjach, że gdzieś wyjeżdżacie e, pod namiot, nie macie dostępu do bieżącej wody e, i wtedy macie ze sobą jakieś chusteczki albo płyn micelarny. Okej, ale w codziennej pielęgnacji korzystamy z wody, no i z jakiegoś detergentu, najlepiej pianki albo właśnie żelu. Ja od kilku dobrych lat jestem zwolennikiem pianek, dlatego że pięknie domywają twarz i pięknie też zmywają makijaż. Oczywiście nie mówię o tym makijażu takim, wiecie, wodoodpornym czy jakimś takim imprezowym, gdzie idziemy do wizażystki i nam robi po prostu porządny makijaż, no to taką pianką pewnie ciężko byłoby go zmyć i wtedy zgodzę się, trzeba użyć właśnie płynu micelarnego, ale taki zwykły, codzienny makijaż, taka pianka, tudzież żel do demakijażu zmyje bez problemu. Zaczynamy. Dla osób, które nie widziały, jak stosuje się właśnie pianki, moczę sobie jedną rękę, dwie, trzy pompki pianki, no i wmasowuję w całą powierzchnię zabiegową. Tak, ja będę mówiła nie twarz, tylko powierzchnia zabiegowa, słuchajcie, bo to jest już moje zboczenie zawodowe, dwadzieścia lat pracy przy fotelu kosmetycznym zobowiązuje. Umyłam sobie twarz. Woda to jest tak przyjemne, słuchajcie, naprawdę nie omijajcie Tego etapu. Jak już jesteście uzależnieni od płynów micelarnych, mleczek i innych tam rzeczy, to i tak zawsze potem niech będzie żel lub pianka do mycia twarzy i niech ten demakijaż skończy się przy użyciu wody. Umyłam moją twarz i teraz, żeby kolejne składniki mogły się dobrze wchłonąć, powinnam skórę stonizować. No i do tego, jak sama nazwa mówi, stonizować, służyć może mi tonik, ale słuchajcie, dzisiaj, no tak jak wszystko się rozwija, ee, zamiast toniku możemy użyć też innych produktów, na przykład różnego rodzaju mgiełek. Tu jest z linii Hydro, a dzisiaj właśnie tą linię będę używała, więc mogłabym zastosować. Tutaj kolejna e, mgiełka, ale też do skór dojrzałych taka esencja, która bardzo silnie nawilża, przywraca pH. Także zobaczcie, tonizację w mojej e, łazience można zrobić przy użyciu czterech różnych produktów. Ale ja dzisiaj pójdę tradycyjnie, czyli tak jak nazwa mówi, stonizować, stonizuję skórę. Chcę to zrobić dlatego, żeby też Wam pokazać pewną rzecz. dziewięćdziesiąt procent osób, które korzysta z toników, korzysta w ten sposób, że bierze wacik, wylewa tonik na wacik i przeciera skórę. Ja robię to tak. Nalewam tonik na rękę, przecieram ręce i tonizuję całą powierzchnię zabiegową, czyli całą twarz. Słuchajcie, połowa toniku by została w waciku, a tutaj cała, cały tonik wchłonął mi się w skórę. Mogę sobie tak poklepać, wiecie, ja teraz mam trochę więcej czasu, bo do Was mówię, więc to wszystko jest czas. Ale jak, jak nie mam tego czasu, nie mówię i robię to mechanicznie, to wmasowuję tonik i przechodzę do następnego etapu. Także mam skórę stonizowaną, a tym samym można powiedzieć, słuchajcie, że zakończyłam etap demakijażu, czyli umyłam twarz i stonizowałam, czyli przywróciłam pH i wszystko, co będę teraz stosowała, będzie się dużo lepiej, szybciej wchłaniało. I teraz najintensywniejszy, najbardziej aktywny moment pielęgnacji, czyli zastosowanie serum. Na rynku jest oferta wielu różnych form serum, tak samo jak tonik jest, tak jak pokazywałam Wam, w różnych możliwościach, tak samo jest serum. Jest albo w takiej buteleczce z pipetką i mogę je aplikować, albo w postaci ampułek, albo w postaci takich, ja to mówię, drażetki, takich wyciskanych. No, możliwości jest wiele. Ja dzisiaj, ze względu na to, że Lato w pełni. Chcę Wam przedstawić linię Hydro, w której są do wyboru dwa serum. Jedno serum w postaci kuracji, no bo tych ampułeczek jest siedem i to jest kuracja siedmiodniowa. U mnie już ostatni dzień, ostatnia ampułka. A potem przejdę na serum z pipetką. Ten etap można pominąć, to jest tylko takie, wiecie, kuracja dodatkowa przed urlopem, po urlopie, ale na co dzień używałabym tego serum. Dobrze, zanim przejdę do serum z kuracji takiej bardzo intensywnej, powiem Wam parę słów o tym serum. Tak jak widzicie, te serum jest w pipetce i mogę sobie dozować. Dwie takie kropeczki to jest wystarczająca ilość na całą twarz. Nakładam i wmasowuję w twarz. Dzisiaj ja będę stosowała inne serum, więc to wmasuję w ręce, ale mam dla Was ciekawostkę. To serum z firmy Deliplus jest produkowane w tej samej fabryce, co serum nawilżające z marki profesjonalnej, z którą ja spotkałam się pracując w gabinecie kosmetycznym, z hiszpańskiej marki Sesderma. To nie, to nie jest serum zero-jedynkowe, że ono jest identycznie, ale skład jest bardzo, bardzo, bardzo zbliżony. Nie może być taki sam. Niemniej jednak relacja ceny do jakości zdecydowanie wypada na korzyść tego serum. Także polecam z całego serca, bo jest naprawdę dobre. Ale ja dzisiaj Wam pokażę moją kurację. E, ostatni etap mojej kuracji, ostatni dzień, siódma ampułeczka. Bardzo fajna rzecz. Oprócz tego, że macie w zestawie siedem ampułek, jeszcze macie urządzenie do otwierania pipety tej ampułki i pipetę do aplikacji. To jest w ogóle hit, słuchajcie. Ja dwadzieścia lat pracowałam w gabinecie kosmetycznym przy fotelu i bardzo mało firm miało urządzenie do otwierania, a już pipety nie miała żadna marka, także pierwszy raz spotykam się właśnie w firmie Deliplus. No i teraz tak, do otwierania. Dlaczego do otwierania jest ważne? Bo to jest szkło, słuchajcie, jak nam się nierówno otworzy, to niestety, ale możemy się skaleczyć. Ja nie raz, nie dwa, niestety pracując w gabinecie kosmetycznym skaleczyłam się, co było paskudne, bo potem pracowanie rozkrwawioną ręką nie jest przyjemne. Zakładam pipetkę, zobaczcie, jak pięknie mogę sobie je dozować. I wmasowuję w całą twarz. Czyli w dekolt, w szyję, z tyłu i z przodu i w buziaka.
Ja troszkę pogadam, to one mi się wchłonie, a Wy mm, od razu możecie spokojnie zakładać krem. Jeżeli jeszcze się nie wchłoni, to ewentualnie sobie troszeczkę wklepać preparat. To zostawiam sobie na wieczorną pielęgnację. No i kochani, ostatni etap mojej pielęgnacji, czyli krem. W linii Hydro w firmie Deliplus macie dwa produkty. Jeden w postaci, widzicie, takiego lekkiego żelu, hit, na dzień jest super, pod makijaż jest super. I na noc w postaci takiego już bardziej odżywczego kremu. Jeżeli ktoś e, nie lubi, dla kogoś jest za lekka ta konsystencja, to używa tego produktu i na dzień, i na noc. U nas teraz przy tych upałach dla mnie ten leciutki żel to jest po prostu zbawienie. I nakładam sobie krem. Krem, żel. Staramy się wszystkie ruchy, jakie robimy na twarzy, robić ruchy do góry, przeciwko grawitacji, żeby tą naszą skórę dźwigać do góry. No i tak, kochani, skończyłam moją poranną pielęgnację. Ja wiem, zaraz pojawią się pytania: Pani Moniko, a krem na okolice oka gdzie? Pani Moniko, a krem z filtrem gdzie? Już Wam odpowiadam. Jeśli chodzi o pielęgnację oka, używam kremu codziennie, ale w wieczornej pielęgnacji, więc pokażę Wam to przy okazji wieczornej pielęgnacji. Natomiast jeżeli chodzi o kremy z filtrem, to będzie kontrowersyjne, co powiem i nie namawiam, żebyście Wy tak robili, ale ja nie używam kremów z filtrem i nie namawiam do używania kremów z filtrem. Hmm, może kiedyś nakręcę oddzielny odcinek, powiedzcie zresztą, napiszcie w komentarzu, czy chcecie taki odcinek, żebym Wam powiedziała, jaki jest mój stosunek do słońca, do kremów z filtrem, jak ja zabezpieczam się e, przeciwko e, promieniowaniu U V. Dajcie znać w komentarzu. Tak jak w tym momencie, tak ja kończę swoją pielęgnację. No, czasem się maluję. Dzisiaj akurat cały dzień zostaję w ogrodzie, więc się nie maluję, ale jeżeli bym gdzieś wychodziła, to teraz na tym etapie, po tym leciutkim, jak chmurka żelu, e, nałożyłabym makijaż, ale dzisiaj zostaję w ogrodzie, więc nie nakładam makijażu i nie nakładam też kremu z filtrem. Dziękuję Wam za dziś. Powiedzcie, czy takie odcinki Wam się podobają, czy mam kręcić więcej takich treści. Na pewno mam pomysł już na dwa odcinki, a mianowicie na wieczorną pielęgnację, na domowe spa, które sobie robię raz w tygodniu i wtedy jest czas na maseczkę i inne dodatkowe elementy w pielęgnacji. Dajcie znać, czy takie treści Was interesują. No i bardzo ważna rzecz, to nie są treści tylko dla pań.
To są też treści dla panów. Pielęgnacja skóry męskiej wygląda dokładnie tak samo, tylko przy użyciu innych kosmetyków, a nawet tych, bo u mnie Marcin używa tych kosmetyków i jest mega zadowolony. Także to nie jest babski odcinek, tylko to jest odcinek dla wszystkich, którzy chcą fajnie, bez zbędnych tam ceregieli zadbać o swoją skórę z podstawowymi produktami. Nie jakaś tam rozbudowana pielęgnacja. Takie minimum, które należy nam się, należy się nie nam, ale naszej skórze. Także dziękuję za dziś i hasta luego!